Zacznę od nakreślenia całej sytuacji, bowiem w nocy z piętnastego na szesnastego listopada, czyli mniej więcej dwa tygodnie temu, w restauracji specjalizującej się w serwowaniu włoskiego jedzenia w miejscowości Węgrzyce, jest to województwo małopolskie, ta miejscowość leży gdzieś niedaleko Krakowa. Dziewczynie, która była jednym z gości tej restauracji, podano do, wrzucono, czy tam wsypano do napoju tak zwaną pigułkę gwałtu. No i osiemnastolatka została wykorzystana seksualnie. Jest to sprawa, która teraz bardzo, bardzo, jest to sprawa, o której teraz jest bardzo głośno, ponieważ niewiele osób o niej wiedziało, raczej wiedziała o tym lokalna społeczność, wiedziały to osoby mieszkające gdzieś tam w tych Węgrzycach, no bo wiadomo, że wśród lokalnej społeczności ta informacja zaczęła się w trybie dynamicznym rozprzestrzeniać. No ale restauracja, w której doszło do tego przestępstwa, obrzydliwego przestępstwa, wydała oświadczenie. W tym oświadczeniu zostało szczegółowo opisane, co się wydarzyło i jak do tego doszło. I pozwolę sobie po prostu przeczytać oświadczenie restauracji nazywającej się Massimo Garden. Oczywiście ja tutaj przytaczam nazwę tej restauracji tylko dlatego, że oni sami wrzucili to oświadczenie i sami e, przyznali się do tego, że to u nich się wydarzyło i przypuszczam, że gdyby tego oświadczenia nie wrzucili, to raczej e, mało kto by się dowiedział o tym, że takie, taki czyn miał e, u nich miejsce, no ale to wskazuje na e, dużą jakąś taką odpowiedzialność właścicieli, na e, przyznanie się do tego, że to u nich, nie zamiatają tego, e, nie ukrywają, nie próbują zamiatać e, sprawy pod dywan, tylko powiedzieli: ok, to się wydarzyło u nas, powiemy jak było i to akurat działa na ich dużą korzyść, więc e, oświadczenie restauracji Massimo Garden, e, czyli restauracji znajdującej się w Węgrzycach. W związku z popełnieniem przestępstwa, które miało miejsce w nocy z piętnastego na szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na terenie naszej restauracji, po zakończeniu organizowanej imprezy urodzinowej chcemy przedstawić szczegółowe informacje oraz nasze stanowisko w tej sprawie. jeden. Opis sytuacji. Po zakończeniu imprezy, zgodnie z procedurami, lokal został opuszczony przez gości oraz rodzica odpowiedzialnego za odbiór uczestników. Ostatni transport odbył się około godziny drugiej trzydzieści. Menadżer restauracji po upewnieniu się, że na terenie lokalu pozostali jedynie pracownicy, opuścił lokal. W obiekcie pozostali kelner, kelnerka oraz pizzer, którzy mieli uprzątnąć restaurację.
W czasie nieobecności kierownictwa na teren restauracji wróciła jedna z uczestniczek imprezy wraz z kolegą, co zarejestrowały kamery monitoringu. Pracownicy obsługi wbrew obowiązującym procedurom wpuścili te osoby do lokalu. Niestety w wyniku tych wydarzeń doszło do przestępstwa. Nasz pracownik, pizzer, dodał środki odurzające do napoju poszkodowanej i dopuścił się czynu o charakterze y, przestępczym. Tutaj y, no, brakuje tej informacji, dlaczego te osoby wróciły do lokalu, czy nie wiem, czegoś zapomniały, czy może były y, pod wpływem y, alkoholu i nie wiem, stwierdziły, że chcą się bawić dalej. Ciężko, ciężko się odnieść, tego nie wiemy. Dwa. Działania podjęte przez restaurację. Menadżer restauracji, przeglądając monitoring w poniedziałek osiemnastego listopada, natychmiast zareagował na odkrycie przestępstwa. Niezwłocznie poinformował rodzica solenizantki z prośbą o pomoc w identyfikacji poszkodowanej. Wezwał rodziców dziewczyny w celu przedstawienia sytuacji, po czym zabezpieczył dowody w postaci nagrań monitoringu i przekazał je organom ścigania. Dzięki ścisłej współpracy właściciela i menadżera restauracji z policją podejrzany pracownik został natychmiast wezwany do pracy i zatrzymany przez funkcjonariuszy już następnego dnia przy współpracy z restauracją. Właściciel i menadżer restauracji złożyli pełne zeznania, zapewniając wszelką możliwą pomoc w celu wyjaśnienia sprawy i ukrycia, ukarania sprawcy. Tutaj ja jeszcze doprecyzuję, że cały ten, całe to przestępstwo, ten gwałt wyszedł na światło dzienne właśnie dlatego, że menadżer, no nie wiem, czy go coś tknęło, czy miał jakieś podejrzenia, czy z ciekawości po prostu obejrzał zapis z monitoringu, sprawdził, co się działo dnia poprzedniego, poprzedniej nocy i odkrył, że pracownik dosypał jakąś substancję dziewczynie, która przebywała w tej restauracji i poinformował o tym kierownictwo, zostali powiadomieni rodzice tej dziewczyny, zostały powiadomione służby. Trzy. Nasze stanowisko. Restauracja Massimo Garden stanowczo potępia jakiekolwiek przejawy łamania prawa, przemocy czy braku poszanowania dla godności ludzkiej. Jesteśmy głęboko wstrząśnięci i oburzeni czynem, którego dopuścił się jeden z naszych pracowników. Pragniemy podkreślić, że do zdarzenia doszło po oficjalnym zakończeniu imprezy i poza wiedzą kierownictwa restauracji. Pracownicy, którzy wpuścili osoby na teren lokalu po zakończeniu imprezy, działali wbrew obowiązującym procedurom i zostaną za ich złamanie ukarani. Zrobili Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, aby jak najszybciej powiadomić odpowiednie służby i wesprzeć działania wymiaru sprawiedliwości. No i punkt czwarty, odpowiedź na krytykę. Rozumiemy, że sytuacja budzi emocje, jednak apelujemy o powstrzymanie się od niesprawiedliwych oskarżeń wobec naszej restauracji i jej kierownictwa. Byliśmy w pełni nieświadomi możliwości popełnienia przestępstwa przez pracownika i niezwłocznie podjęliśmy wszystkie możliwe kroki w celu wyjaśnienia sprawy oraz ochrony pokrzywdzonej osoby. Punkt piąty, podziękowania i apel. Dziękujemy organom ścigania za szybkie działania oraz rodzicom i osobom zaangażowanym za współpracę. Apelujemy także do wszystkich o zachowanie rozwagi w ocenach i opieranie ich na faktach. Z wyrazami, szac- z wyrazami szacunku właściciel restauracji Massimo Garden.
No i teraz jakie wnioski płyną z tej całej tragicznej historii? No po pierwsze, te wnioski wypływają takie, że jeśli ktoś myśli, iż te historie o dosypywaniu pigułek gwałtu i tak dalej, i tak dalej, to jest jakiś internetowy mit i że to w ogóle jest rzadkość. Nie, to nie jest rzadkość. Takie sytuacje się dzieją. Jak widać, mogą się one przytrafić każdemu. Może wam dosypać taką pigułkę, czy tam dorzucić, nie wiem, osoba obsługująca was w barze, może wam to dorzucić jakiś znajomy, ktoś, kogo poznaliście chwilę wcześniej. Tak więc y, trzeba być osobą przezorną, ostrożną i mieć na uwadze, że takie sytuacje się dzieją i nie jest to y, fikcja przedstawiana y, tylko w internecie. Choć oczywiście są sytuacje, gdy ciężko jest się przed tym uchronić, gdy Do, gdy taką substancję podaje wam barman, kelner, ktoś, u kogo zamówiliście napój, to ciężko jest się przed tym uchronić, tak? Bo mówi się, nie zostawiaj nigdzie drinka, ktoś ci może coś dorzucić, nie, nie, nie yy, odwracaj wzroku od napoju. Tego, to jest wpajane yy, młodzieży i nie tylko, generalnie ludziom do głowy i to wszyscy wiedzą, ale gdy tak, takiego czynu dopuszcza się osoba, która wam podaje ten napój, ciężko jest się przed tym uchronić, tak? Nie wiem, szykuje wam barman drinka, odwraca się, nie wiem, dolewa jakiejś wódki, jakiegoś napoju, nie wiem, wrzuca jakąś cytrynę czy coś, no jest w stanie dosypać coś tak, że tego nie zauważycie. To są sytuacje, które mnie szczególnie oburzają. Ja jestem bardzo przewrażliwiony na takie y, czyny. No wiadomo, jak każdy mam gdzieś tam tak mam y, wiele jakichś, wiele, wiele kobiet w swoim otoczeniu, czy w rodzinie i tak dalej. No i, no i jest to coś, co człowieka bulwersuje i chciałoby się rzec, że y, no tutaj bardzo, bardzo, bardzo surowy wyrok powinna otrzymać osoba, która dopuściła się tego czynu i mam nadzieję, że taki otrzyma. Ale do czego chciałbym jeszcze przejść, to do tego, że no, bardzo szkoda jednak mimo wszystko też właścicieli tego lokalu, ponieważ ja sprawdziłem sobie w internecie, jest to restauracja działająca od wielu, wielu lat. Jest to restauracja ceniona, restauracja, która miała dotychczas z reguły dobre opinie i nagle wylała się na nich olbrzymia krytyka, olbrzymi hejt, są linczowani w internecie, w opiniach Google'a gdzieś tam i tak dalej, dlatego że w ich lokalu doszło do takiego czynu. No mimo wszystko Wyobrażam sobie, znaczy wyobrażam sobie, no jestem pewny, że to jest, to jest bardzo, bardzo krzywdzące dla tej restauracji również. O, chciałem powiedzieć to, że wyobrażam sobie, jaki teraz też dramat przeżywają właściciele tej restauracji, gdzie ich biznes, który budowali od wielu lat, jest linczowany przez to, że jakiś pracownik, którego zatrudnili do robienia pizzy, dopuścił się takiego czynu. Pamiętajcie, kochani, oceniając takie zdarzenia, gdzieś tam hejtując lokal, w którym doszło do takiej e, tragedii, że, że no nie jesteście w stanie przewidzieć, czy człowiek, którego zatrudniacie do wyrabiania pizzy, czy do jakiejkolwiek innej czynności, jest człowiekiem, który nie dopuści się takiego czynu. Tego właściciele nie mogli przewidzieć, więc no tutaj yy, winny jest tylko i wyłącznie mężczyzna, chłopak, który robił tą pizzę, a nie są niczemu winni ludzie, którzy go zatrudnili. Oni na pewno nie mieli świadomości, że on może dopuścić się takiej czyny, takiego czynu. Tutaj też wielkie brawa dla, mimo wszystko, yy, trochę nadużywam tego mimo wszystko, ale może dlatego, że już późno i jestem zmęczony i, i pomału będę kończył tego live'a za chwilę, ale tutaj wielkie brawa też dla właścicieli tej restauracji, że nie próbowali zamieść sprawy pod dywan, nie próbowali tego tuszować, ukrywać, jakkolwiek wypierać. Często no, mogli to, nie wiem, przemilczeć, udawać, że to nie u nich się wydarzyło. Oni wyszli przed szereg i tak naprawdę sprawili, że teraz to już prawie cała Polska za chwilę dowie się, w jakim lokalu to się przytrafiło. Mogli to przemilczeć i udawać, że tego nie ma. No a jednak zachowali się bardzo uczciwie, bardzo, bardzo odpowiedzialnie, dojrzale. Opisali, jak to było, wyjaśnili wszystko i tutaj no przede wszystkim szacunek dla menadżera restauracji, bo to on jakby zapoczątkował cały ten pro, całą procedurę, która doprowadziła do zatrzymania tego sprawcy. Nie wiemy tego, czy gdyby nie menadżer restauracji, to, to czy by w ogóle został wykryty ten gwałt, bo być może, nie wiem, dziewczyna po, po tym, po tej tabletce gwałtu może nie pamięta, co się wydarzyło. Z dużą pewnością nie pamięta, bo tak działa ten środek, tak zwany to G H B. Zapewne to było G H B, bo to jest bardzo popularny środek. Więc, więc no tutaj ja jednak bardzo proszę, jeśli ktoś ogląda mnie, kto lubi tak, nie wiem, gdzieś tam wystawić jedną opinię w Google komuś dlatego, że w jego restauracji wydarzyło się coś złego czy coś, no to akurat to jest ten przypadek, gdzie nie powinno się tak absolutnie robić, bo pamiętajmy, że obsługa i obsługa, no, właściciele tego lokalu, znaczy i ten menadżer, no nie mieli żadnego wpływu na to, co się wydarzyło, nie?